Drodzy Państwo, jesteśmy na Kongresie Prawa i Sprawiedliwości z Arturem Szałabawką, dwóch posłów ze Szczecina. W tej chwili trwa atak na naszą granicę. Co musi zrobić rząd Tuska, żeby to przerwać?
Odejść. Rząd Tuska musi odejść, bo i wtedy, i wtedy nagranie by się nasze skończyło.
I moglibyśmy przerwać tutaj już ten nagranie.
Natomiast to, co robi w tej chwili rząd Tuska, no to robi wszystko na przekór temu, co powinien rząd, który dba o Polskę, robić, czyli wpuszcza nam nielegalnych migrantów poprzez Niemcy.
Dziś, dzisiaj opublikowałem nagranie jednego, no informator tak naprawdę, który mówi wprost, że ci ludzie nie są łapani gdzieś po przekroczeniu granicy polsko-niemieckiej, tylko są wyciągani nawet z domów. E, dlaczego rząd ufa Niemcom? Bo to jest wprost, jak z Kowalskim byliśmy u komendanta głównego S G, e, mówił, że oni ufają Niemcom, nie sprawdzają kompletnie tych migrantów.
Niemcy po prostu stosują zasadę, żeby pozbyć się wszelkich migrantów nie, nielegalnych, którzy stwarzają im problemy. Migrantów z, z, z Afryki Subsaharyjskiej, z Somalii, Erytrei, to są, to są wszystko migranci, którzy nie przyszli przez białoruską granicę, tylko oni przypłynęli statkami. Zresztą notabene oni wszyscy mówią, że oni przypłynęli łodziami, że oni Polski nie znają.
Szczecińska Wyborcza i taki gość jak Słowik, e, czyli chyba szef dalej Zielonych, to, to postać, nie ma co komentować, e, mówią, że nic się nie dzieje, że nie ma problemu.
No to tak jak ktoś nie chce widzieć problemu, to go nie widzi. Natomiast większość Polaków, większość Szczecinian, a jesteśmy ze Szczecina, ten problem widzi, bo ten problem istnieje, bo codziennie około dwudziestu do trzydziestu czarnoskórych obywateli z Somalii, Erytrei i innych krajów afrykańskich znajduje się w Szczecinie.
Dlatego, drodzy Państwo, jako posłowie ze Szczecina wzywamy na granicę, brońmy granicy. My też tam będziemy.